Pogoń Siedlce zainaugurowała nowy sezon Betclic pierwszej ligi od porażki 1-2 z Chrobrym Głogów. Pierwsza połowa nie ułożyła się po myśli siedlczan. Po kwadransie centrę z lewej strony na bramkę zamienił Sebastian Bonecki. Pogoniści mieli kilka szans na wyrównanie, lecz żadna z nich nie była stuprocentowa. Najbliżej powodzenia siedlczanie byli w 34 minucie. Po błędzie głogowian piłka trafiła do aktywnego Cezarego Demianiuka, jednak ten zamiast strzelać oddał futbolówkę Damianowi Szuprytowskiemu. Rywale połapali się i oddalili zagrożenie. Na domiar złego Szymon Bartlewicz na raty zdobył bramkę do szatni.
Mecz z mojej perspektywy kontrolowaliśmy. Mieliśmy dużo swoich sytuacji. Niestety zabrakło szczęścia. Za to przeciwnik miał dużo tego szczęścia, bo gdzieś tam dwa razy wybijał piłkę z linii bramkowej. Zabrakło tej kropki nad i. No, musimy się nauczyć tej ligi. To niestety ta liga tak wygląda, że zespół, który strzeli pierwszy bramkę, zazwyczaj ustawia sobie ten mecz i gra się toczy pod dyktando tej drugiej drużyny. Choć my dzisiaj temu zaprzeczyliśmy i mimo to kontrolowaliśmy cały mecz, ale no niestety dzisiaj się nie udało.
Pierwszy kwadrans drugiej połowy nie przyniósł poważnych spięć podbramkowych. To jednak Pogoń kontrolowała sytuację. Gospodarze potrzebowali jednak trafienia, aby uwierzyć w możliwość inauguracyjnej wygranej. Gol przyszedł, ale ciut za późno. W drugiej minucie doliczonego czasu gry pięknie z rzutu wolnego przymierzył Lukas Hrnčar. Wcześniej niezłych okazji nie wykorzystali Jakub Okusami, Miłosz Drąg i Jakub Senior. Pogoń zaczęła sezon od porażki 1-2.
No na pewno po tym meczu dzisiejszym widać potencjał w naszej drużynie, także będziemy na pewno walczyć i według mnie no, zaprezentowaliśmy się z dobrej strony, także będzie dobrze.
21 lipca Pogoń rozegra sparing z ŁKS Łomża. Początek o 11. Szansa na kolejne ligowe punkty 28 lipca. To wtedy o 12 biało-niebiescy zagrają w Opolu z Odrą.